Tylko że nie włączaj muzyki.
Jedziesz, maleńka.
Dzisiaj powiem wam, jak się kąpie kota. Trzeba kota włożyć do wanny i go popłukać. No i potem szamponem go nasmarować. No i właśnie się płuczę. No i wiecie, tak i tak. Państwo będą mnie oglądać w telewizji, w internecie i w D V D. Może i nawet ktoś może mnie nagrać na kamerę, jak oczywiście ktoś chce. A wiecie, spójrzcie, jaki mamy pokój. Tam jest Patrycja, tam jest łazienka. Hmm. Tam jest, tutaj jest szaf, szafka, tutaj też jest szafka. No i też będzie nasz program. Oczywiście. Moja mama mnie teraz posłucha w telewizji, mój tata. No i wiecie, jak to jest, to tak jest. A w Anglii oczywiście jest zimno. Mój dziadek tam wyjechał. <laughs> No wiecie, jak to bywa. Dzieckiem telewizyjnym jestem właśnie ja. Powiedzcie mi swoje imiona, nazwiska, a ja się wam przedstawię. Dzień dobry, jestem Marta Zapaśnik. Na drugie imię mam Marysia. Moja mama ma na imię Ania, mój tata Piotrek, no a moja siostrzyczka Patrycja. A na drugie imię mój tata ma Patryk, mama nie ma drugiego imienia. No a Patrycja ma na Agnieszkę na drugie imię.
Nie wymieszała śmietany z cukrem?
Chodźcie!
Już są?